No witam kochani widzowie na CSGO Skins, na batelkach wasza ulubiona strona oraz ulubiony kodzik, kod OGKuba, pół dolara na farta, 10% przy doładowaniu, 2 cm większy fiut oraz możliwość brania udziału w giveawayach. Jak widzicie, dwa giveawaye są aktywne, od 100 zł, od 10 zł, no i im więcej doładujecie, tym większe szanse macie na wygraną. Tutaj widzicie wygranych poprzednich giveawayów, jest ich całkiem sporo. Ja klasycznie życzę powodzenia, miłego oglądania. No witam kochani widzowie, ze mną super ekipka Ciacho, Graczol, Miszczu i Naturalson.
Siema.
Siema, siema, siema.
Hello.
No ja, tak jak ostatnio tutaj do Jokera zacznę, tylko dam taką mieszankę, czyli dam te wszystkie, wszystkie tańsze skrzyneczki, co są, czy no nie wszystkie, ale parę. No jeszcze jedną wrócę na farta, dobra. Za 5 koła, dobra, grubo wyszło, no ale przetestujemy. Proszę was bardzo, 10 skrzyneczek, 5 koła. Średnią musicie obliczyć sami.
Nie. Ej, wejdźcie sobie, bo ja muszę iść do ryża 20 sekund ściągnąć.
Mhm, ryżyk będzie ściągany.
A, ty skórę ściągnij naturalowi.
Nie, nie, natural mi ściągnie później.
Nie chciałbyś, nie wiem, no wiem.
Idę już do kuchni, bo 10 sekund, nie wiesz, to mi gówno.
O, Natuśka, tobie schodzi skóra, czy nie?
Nie.
Tak myślałem.
Tylko jak się opalę, wiesz, przy dupie.
Fiuta opalasz?
No.
Dlatego do Turcji lecisz, wszystko ma sens.
No tak, no stary, trzeba się opalić, wiesz.
Będzie kurwa straszył ludzi z fajfusem.
Nie, człowiek, ja nie piję, kurwa, jełopie.
Napijesz się, napijesz się.
Nie napijesz się, nie napijesz się.
Czyli tylko po alkoholu straszyłeś?
Może piwko do Turcji
A piwko.
Wleci piwko, zobaczy, że nic nie jest, kurwa, i kurwa
wskoczy, wiesz?
<laughs> Że już szybka przestała działać i jazda do oporu, kurwa, ten barman to będzie, nawet nie będzie nadążał drinów robić.
atak, nie?
No albo piwko 40 stopni i sieknie.
Nie, wolę nie wypuszczać demona.
No, zobaczymy.
Niech siedzi, gdzie siedzi, kurwa. Tyle powiem.
<laughs> Niech siedzi gdzieś siedzi.
Nie no, musi zostać uwolniony.
A, uwolnij bestię jak D-stream i tyle.
I zaczniesz jebać Greków w Turcji.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Jest ściągnięta, czy skóra natural została dobrze ściągnięta?
Za ile chcesz go... A, chuj zresztą.
Ale śmieciuchy wychodzą te bitwy, wiecie co?
Ja siódemę robię, okej? Czy nie?
Tak.
Nie, nie.
No dobra. Nawet, że potem będzie tańsza.
Ale ty wygrasz to wiesz.
Ale ja...
To ja go podsiadam i se popatrzy po prostu.
Okej.
Jak to robi mężczyzna.
Ja no powiedział, że wygrywam to.
Na trójeczkę.
On cię w chuja robi, że on nigdy prawdy nie powiedział.
Na trójeczkę zapraszam.
Nie no, kiedyś powiedział, jak skłamał.
Teraz było tylko prawda.
Lepszy jak na odcinku się przyznał po 30 minutach, że pijany jest.
O. O.
O, brawo natural,
To było na mockach.
Jebać cię gąska, kurwa.
bardzo ładnie.
Mówiłeś, że wygram Fajfusie.
Ale cię w chuja zrobił.
Stary. <laughs> Wpadłeś w pułapkę, co mogę powiedzieć.
No ta. To co mówiłem ostatnio, nawet jak mówisz dzień dobry, to kłamiesz.
No ale stary, ja już nie kłamię, wiesz.
Ja mam taką łatkę teraz tylko, ale co?
Moja była, też tak miała, że środek kurwa lata, ja się pytam, ciepło jest, ona mówi, że słońce świeci, a ja i tak wodzę sprawdzić, bo nie wierzę kurwa.
Ach, dobrze, dobrze, trzeba być nieufnym.
Za ile monej?
No tak za czwóreczkę dawaj. Bo tej Natuśka przesadził delikatnie.
To stary, myślałem, że wygrasz, wiesz, ale nie chciałeś wygrać, nie wygrałeś.
<laughs> Nie no, chciałem przecież.
Nie chciałeś, stary, nie.
Szedłem.
Gdybyś chciał, to byś to zmanifestował.
Okej. Gdybym chciał, to bym miał proste. Dobra, tutaj Forgotenka zakręcę. No, dzisiaj nie jest mój dzień, jak widzicie. No to nie wiem, co otwierać. <laughs> Zobaczmy, co tu jest. O, 20 skrzynek. Dawno tego nie było.
No kurwa, mówię jej, że za ten to kurwa co?
Dłuższa bitwa.
To mi coś wysrało, a nie, dobra, leci.
No tak zwany tasiemiec tutaj jest przygotowany.
Jak ty kurwa tej?
Jestem uzbrojonym czy nieuzbrojonym?
Ty?
Jesteś gejem.
A tasiemiec gej, no dobra.
Ja pieprz sobie do pieprzniczki, która będę kurwa kichał. To za muszę obiadek robić kurwa. Problem jest tego typu kurwa, że pieprzu nie ma. Pieprz musi być, to jest moja jedna przyprawa.
No to do żabki.
Kurwa, przesypuję, mam, tylko nie ma go w tym. Pieprznicy. No, w tym, co się pieprzy, kurwa. Nie chodzi o naturala w kaktusie.
A te gracze oznaczenia bojowe nic nie dają, nie? Jakby...
Nie, ale patrzy się po tym, czy ktoś jest dobry. To znaczy dzienne jak są.
Okej.
Agresor dnia, obrońca dnia. To potem po podsumowaniu świata, jak widzi, że ktoś miał, nie wiem, 20 razy agresora dnia, to widzi, że jest kozak, nie?
Uh-huh.
Ogólnie
Zagadujcie w komentarzach, o czym chłopacy mówią.
w plemionach, kurwa.
No i chuj. <laughs> I zagadkę zepsuł. To wytnę to, widzowie, zgadujcie. Nie no, nie wytnę, nie będzie mi się chciało, jestem szczery.
Nawet jeszcze dropnij coś, bo tutaj trzeba chapnąć.
Nic nie dropię, gościu.
Dropniesz, dropniesz.
No dawno nie było skrzyneczek bez boosta.
Ja byłem kotem, Grzesiu, i dziennych miałem z 5 może oznaczeń. Mocarstwo, obrońcę i agresora. To są najważniejsze. Najważniejsze jest obrońca i agresor w sumie. To nie poznajesz, kurwa, dobrego gracza po tym, ile ma wiosek, tylko po tym, ile ma zabitych w ataku bądź w obronie. Pokonanych jednostek, to jest najważniejsze.
No.
Ja też kiedyś miałem obrońcę dnia albo agresora, pamiętam.
Bo ty agresywny jesteś, Rysiu.
No na początku serwisu to można mieć łatwo.
Znaczy nie no, tak gdzieś w połowie, nie? Nie mówię, że wiadomo, że najtrudniej jest później, nie? Żeby to najebać, musisz kilka milionów zrobić w jeden dzień.
<laughs> Kilka milionów, kurwa.
No Rysiu się zna akurat.
Dobra, Patryk wygrał.
No nie, no tak, potem zależy od etapu, no. Potem po pół roku gry to tam kurwa jeszcze kilkadziesiąt milionów pizda lub kilkanaście. Minimum, żeby mieć dziennego.
Ja miałem chyba 1 200 000 kiedyś na dziennym. Począteczek w miarę.
Dobra, dawaj za piąteczkę, coś szybszego może być.
Za piąteczkę, okej.
No ty eleganta na farto otworzę. Co mi tam?
No i jak chcesz skrzynek z 5 czy ile?
I ile dasz? Wiesz, obojętnie. Może być jedno, może być pięć. Co tam wymyślisz?
Będę kichał.
No to masz gąska. To będzie bitwa profitowa, to od razu mówię.
Na zdrowie, Michał.
To będzie bitwa profitowa, od razu mówię.
Okej.
Rozjebało.
A, All Starsy.
Jebany.
A!
Będę kichał cały dzień, kurwa, teraz.
O, skrzynka ciastka.
Pieprzyło.
Czyli przyznaję, że jest jego.
Nie, nie jest jego.
Ja mu się pomyliło, kurwa, jak to powiedział.
A pomyliło.
No, Tani Titan.
A ktoś wchodzi na trójkę, czy ja mam zejść?
Wystartowało.
Już leci.
Startowało już.
Ja pierdolę, przez Dygasa wszystko.
Wszystko przeze mnie.
Kurwa, patrz no.
No co?
No i...
Pan Patryczek tu, o.
A, ja mam do tyłu też delikatnie.
Michał zawsze kurwa dropnie to, nie?
O, pod Michałka.
Zawsze.
Ale jak, ja dropnąłem?
Tak.
Jestem w tej bitwie w ogóle?
Ta.
<laughs> Dobra, Michał jest w ciężkim szoku, kurwa.
Nie, bo to coś odjebało mnie, wiesz?
No ja też miałem do tyłu, ale wygrałeś. Masz 22 prawie.
21 koła?
Ach.
Nie, bo tu w ogóle jakieś battle mi się podpalały. Moje bitwy. Jak to jest aktywne, czy jak to się robi? Dobra, nieważne, wywaliło mnie z tej bitwy. Za ile?
Dobra, Olina wchodzę, nie ma co przedłużać.
Robisz bitwę, czy ja mam robić?
Zrób ty, tak poniżej 15. Bo te punkty wymieniam.
Poniżej 15.
No a tu zbieram 15, no mam 15 równe powiedzmy, jak wymieniłem punkty. Nawet z groszem. Dobra, więcej nie wymieniam.
Ta kurwa jest jebana.
Są jeszcze sklep mam, ale dobra, zostawimy, zostawimy. Tutaj nie ma co wojować. 15 koła tak jest grubo. To prawie cały mój budżet na dzisiejszy odcinek był.
Underdoga robimy, patrz.
No dobra.
Paściak, leci.
Co tam mamy, co tam mamy?
Ja nie wyrobię z tym nosem, cały czas mnie swędzi, <laughs> kurwa, jebany pieprz.
Chwilka, muszę sprzedać.
Trójeczka wolna. A, on sprzedać musi.
Ja się melduję tutaj, natural, jebana w ciebie, elo.
Nie, no dobra. To Michał. To pięknie.
Natural, mnie w chuj, kurwa, interesuje twój system sprzedaży skinów, jaki masz, nie? Bo to jest naprawdę, kurwa, coś
Tak.
Stary, to musiałbym pracowników zapytać, wiesz?
mocnego. A pracowników musiałbyś
Bo to
No.
zapytać.
bardziej to do nich trzeba.
No czekaj, weź daj palca do telefonu. Panie Jakubie, panie Jakubie.
No co? A na jakich stanowiskach pracują?
<laughs>
Wyższy opierdalacz rowerów, czy co?
Jeśli chodzi o system i algorytm sprzedaży,
O!
O kurwa.
wiesz, Dygas?
Wyższy opierdalacz rowerów tam chyba taka.
O kurwa!
Tak.
O ja pierdolę, kurwa,
Rysiu!
Co tam chłopaki?
Michał!
A to miejsce Murzyna miało być.
Co tam, halo?
A dobrze, dobrze, że ciastko tam usiadł, kurwa, plet.
Dobra. Teraz.
I dla Michała te rękawice za tą manipulację.
To kurwa gąska mi może jebnąć, 500 różnicy, kurwa.
Nie ma.
Dobrze, że ten
No i kurwa misiu w formie, no.
Kurwa, 5 stów.
kiep tam wszedł i chuj.
Ja tu sam całą bitwę zwróciłem, kurwa.
No tak, <laughs> 5 tych Rysiu nadrobił.
Dobra, ja wiecie, ile mam budżetu, balansu teraz? Ja pierdolę.
Ja mam 5 stów. No dobra.
Ja mam 200.
Dobrze, ciastko, dobrze.
No ale takie ładniejsze dwie stówy. Aj, no dobra widzowie. Tutaj grubasik na sam koniec.
Jak Panamax ile po milion, kurwa.
Rysiu zdymany, ja w sumie też. No ale wam życzę miłego dnia, lepszych dropów, hej.